Słuchamy, nie oceniamy.
Mam specjalną torebkę na pogrzeby.
Logiczne.
Ale trochę mroczne.
Słuchamy, nie oceniamy. Kiedy wchodzę do mieszkania Airbnb, to przeglądam wszystkie szafki, bo zawsze sobie myślę, że jak mam trafić na jakieś zwłoki, <laughs> to chcę od razu wiedzieć.
Ale to jest dobre! Nie oceniam cię.
Słuchamy, nie oceniamy.
Kupuję niektóre owoce i warzywa w bardzo drogim ekologicznym sklepie. Jak wydam tak bardzo dużo na banana, to później go zjem, a nie jest tak, że pozwolę mu po prostu tam zgnić w lodówce.
Tak na siebie.
Słuchamy, nie oceniamy.
Mam tak, że jeśli moja ulubiona potrawa spadnie mi na ziemię, nawet na ulicy, <laughs> to ją zjem.
<laughs> O Miałam nie oceniać.
Naprawdę. Chyba że się obklei czymś, to wiadomo, ale z wierzchu nalajcie.
Luz. Podobały mi się twoje.